No mecz godny play-offu na pewno, tak? Na ogromnej energetyce, na ogromnej determinacji. Na pewno zagraliśmy o wiele, wiele lepiej niż w Opolu 3 dni temu. Taki mieliśmy cel. Powiedzieliśmy, że nawet możemy ten mecz przegrać, ale mamy dać z siebie po prostu wszystko, mamy zejść na kolanach po tym meczu, żeby potem nikt do siebie nie miał pretensji, jak mieliśmy właśnie w Opolu. Moi zawodnicy wykonali to w 120%. No ale tak jak powiedziałeś, z każdą następną minutą ta szersza ławka Dremana troszeczkę była widoczna. Mamy dużo problemów zdrowotnych, naprawdę, bardzo. Ja nie chcę o nich mówić, bo to nie jest żadne usprawiedliwienie. Ja naprawdę chylę czoła przed zawodnikami tymi, którzy brali zastrzyki po to, żeby dzisiaj zagrać. I myślę, że jutro wyjdą na takiej samej determinacji. Ja wiem, że energetycznie na pewno nie będziemy wyglądać tak jak dzisiaj, ale dołożymy jeszcze mental, i który jest teraz troszeczkę po naszej stronie, bo wróciliśmy, tak? Wróciliśmy do tego play-offu i damy jutro z siebie wszystko. To jest sport, może być różnie, ale my na pewno jutro damy z siebie wszystko tak jak dzisiaj.
Tak, bardzo się cieszymy, że doprowadziliśmy do tego kolejnego meczu, bo cały sezon na to pracowaliśmy, żeby osiągnąć ten sukces i te ćwierćfinały <laughs> przejść dalej. No bardzo ciężki mecz do tam 25, 27 niby pod kontrolą, ale później niepotrzebnie weszliśmy w taką wymianę ciosów, która się skończyła dla nas szczęśliwie, ale niewiele brakowało, aby ta bramka na 4-4 wpadło i nie wiem, co wtedy by się stało, bo wydaje mi się, że fizycznie my coraz gorzej wyglądaliśmy, przeciwnik coraz lepiej, no ale wytrzymaliśmy to ciśnienie, ładujemy akumulatory i jutro się spotykamy o 20.
First of all, congratulations to Leszno. I think they were better today than us, so they deserve the win, and that's how it happened.
Przede wszystkim gratuluję drużynie z Leszna.
I think especially we had problems in the start of the two halves.
Byli dzisiaj od nas lepsi i zasłużyli na zwycięstwo.
In the first half and in the second, Leszno was better than us.
Myślę, że mieliśmy problemy na początku pierwszej i drugiej połowy. Leszno było lepsze.
They scored faster than us, the first goal in every half, and that decided the game.
Zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie to oni szybciej zdobyli bramkę i to przeważyło o wyniku końcowym. Dla nas rozwiązanie jest jasne. Musimy grać tak jak dzisiaj po stracie czwartej bramki.
I think for us, the key is clear.
Jeśli będziemy w ten sposób walczyć, jutro będziemy mieli szansę wygrać.
We have to play like today after the fourth goal.
To właśnie zamierzamy jutro zrobić.
If we fight like this, if we believe like this, if we work like this, tomorrow we will have chances to win. So that's what we are going to do tomorrow.
Obydwie drużyny zostawiły dzisiaj mnóstwo serca na parkiecie. Gratulacje dla Leszna wygranej. No, przyjeżdżaliśmy tu, szczerze mówiąc, z optymalnym nastawieniem, że zakończymy dzisiaj tą rywalizację ćwierćfinałową, ale no cóż, taki jest futsal. Bardzo, bardzo szalony mecz. Mega dobra pierwsza połowa Leszna. Początek drugiej połowy też należało do Leszna. Później gdzieś się ocknęliśmy, fajnie to wyglądało. Myśleliśmy, że dogonimy, na remis chociaż. Ale nic, no trudno, nie udało się, ale to jest malutki, dobry prognostyk. Te ostatnie minuty przed jutrzejszym meczem, że jednak powalczymy.